Witam. Następna część prac przy montażu instalacji fotowoltaicznej. Prace ziemne, przygotowanie do betonowania konstrukcji. Tak to właśnie wygląda. Trzeba to wypoziomować, ustawić i zabetonować. Witam. Teraz właśnie nagrywam montaż mojej konstrukcji fotowoltaicznej na dworze. Takie mocowanie tutaj będzie. To jest tylko takie prowizoryczne. Następnie będzie to wykopane w ziemi dołki i zabetonowane. To jest tylko takie do ustawienia, wypoziomowania. Witam. Rozpoczynamy właśnie montaż. Trochę już zaczęliśmy. Parę paneli już jest przykręconych. Tak to wygląda. Myślę, że nieźle. Profesjonalnie, nie powstydziłaby się tego żadna firma. Elegancko. Równiutko wyszło. Wychodzi. Panele w idealnej płaszczyźnie. Czarne full blacki. Witam. Konstrukcja już jest zabetonowana pod fotowoltaikę. Konstrukcja własnej produkcji pod panele. Moc przewidywana na tej konstrukcji dziesięć kilowatów. Pogoda nam dzisiaj sprzyja do montażu. Zaczynamy montaż taki wstępny. Paneli Kiveo już leżą, przyniesione. Full blacki z czarną ramką. Podnieś, Oskar. Z czarną ramką. Panele.
Firmy Rekom, dwustusiedemdziesięciowatowe. I będziemy zaczynali montaż właśnie na tej konstrukcji. Dziękuję. Następny dzień montażu. Dzisiaj mamy czternasty marzec dwa tysiące dwudziesty rok. Tak to się odbywa. Prawie końcówka montażu paneli. Tak to wygląda. Panele ładnie się prezentują. Konstrukcja bardzo sztywna. Witam. Następna część mojego filmiku o montażu fotowoltaiki. Tutaj końcóweczki do zaciskania. Tutaj moja rozdzielnia dwustringowa. Pierwszy string na górze, D C strona, drugi string strona D C i strona A C. Podłączenie, ochronniki przepięć, zabezpieczenia. Tak jak widać, falownik Sofar Solar Azzurro. Proszę bardzo, parametry, powyprowadzane uziemienia na falowniczek z bloków rozdzielczych. Szpileczka będzie w późniejszym czasie z bednarką do wbicia. Już jest przygotowana. Tutaj rozdzielnia składa się z rozłącznika bezpiecznikowego. Tutaj mamy, proszę, rozłączniki, ochronnik przepięć firmy E T I po stronie D C, po stronie A C, wyłącznik nadprądowy B szesnaście i kontroleczkę sobie wstawiłem od faz. Tutaj bloki rozdzielcze do uziemienia. W następnym filmiku wytłumaczę, jak to podłączyć dokładnie, tak jak pierwszy mój filmik. I zabieram się za podłączanie tego wszystkiego. Instalacja wygląda tak. Tutaj Panele dziewięć przecinek dwa kilowata. I zabieramy się za montaż. Pozdrawiam.